Zdarza się kilka nocy w roku, kiedy nie warto kłaść się spać. Do jednej z nich niewątpliwie należy Noc Muzeów. Nyska placówka obchodziła swoje święto już po raz siódmy. W sobotę 17 maja już po raz siódmy odbyła się Nyska Noc Muzeów, która rozpoczęła się od finisażu wystawy malarskie Metamorfozy Kazimiery Rudnickiej. Później zwiedzający rozproszyli się po całym muzealnym budynku, ponieważ podczas tej wyjątkowej nocy każdy, kto przybył do Nyskiego Muzeum, miał okazję zobaczyć wszystkie wystawy stałe oraz czasowe znajdujące się w placówce i to całkowicie za darmo.
Chciałam właśnie to zobaczyć, tą świętą, która ma brodę. Właśnie wiedziałam o niej, że jest tutaj gdzieś. To jest kobieta, która chciała żyć w czystości. I ojciec za karę, że nie wyszła za bogatego pana, ukrzyżował ją.
Te rzeźby aniołów, które przedstawiały na przykład zmęczenie czy oczekiwanie. No, bardzo ładne to było, bardzo ładne rzeźby.
Mi najbardziej się podobają te bronie. Wybrałem właśnie dla siebie jeden, jest bardzo fajny.
Myślę, że te wystawy tymczasowe ze sztuką nowoczesną.
Czasami nawet sami Nysianie nie zdawali sobie sprawy, jak wiele przepięknych eksponatów można zobaczyć w Nyskim Muzeum.
Jestem z Nysy, ale nie miałam nigdy możliwości przyjść, a dzisiaj właśnie przepiękne są rzeczy, oczywiście z różnych wieków.
Na pewno jest to ciekawa rzecz, bo mogłem tutaj przyjść z młodszym pokoleniem, pokazać mu w takiej, powiedzmy, scenerii ciekawszej niż w ciągu dnia, bo jednak wieczór też daje pewną atmosferę i pozwala to zobaczyć w innym świetle eksponaty.
Zawsze tak wyrywkowo się zwiedza, nie? Jak jakaś tam wystawa jest, no to konkretnie tylko jakąś tam jedną część sali, nie? A teraz całość.
Okazało się również, że niektóre wystawy mogą przywołać wiele wspomnień.
Pamiętam dużo jeszcze, jak te zburzone Nysa była, nie? Wtedy to niestety człowiek biegał po gruzach, <laughs> bawił się. No i teraz wspomnienia. Tato mój też pomagał przy odnowie katedry dachu, bo rodzice przyjechali tutaj z Białostockiego.
Jednak to nie koniec atrakcji, bowiem pracownicy muzeum przygotowali prezentacje, które przedstawiły biografię trzech niezwykłych osób. Bazylego Rogowskiego, przyjaciela marszałka Rydza Śmigłego, Stanisława Kramarczyka, prekursora rewitalizacji zabytków w naszym mieście i byłego dyrektora muzeum w Nysie oraz Franciszka Pikuły, twórcy muzeum w Pałacu Biskupim. Siódmą noc muzeów zakończył wykład księdza prałata Mikołaja Mroza, Dankwart i największy klucz w Nysie, a samo muzeum zamknęło swoje drzwi dopiero o północy.
Jak zwykle co roku muzeum zawsze staje na wysokości zadania, jest ciekawa, interesująca, no przeurocza, no, warto wejść i zobaczyć, szczególnie nawet mieszkańcom Nysy, którzy niewiele wiedzą o samej Nysie.